A w dzisiejszym odcinku list do M zespołu Dżem. A wszystkie osoby spragnione gitarowych pogadów zapraszam oczywiście na naszego Discorda. Link znajdziesz naturalnie w opisie tego filmu. Dziękuję wszystkim patronom Akademii Gitary, bo to właśnie dzięki waszemu wsparciu mogę robić to, co kocham najbardziej. Tradycyjnie zaczynamy od brzmienia. Oczywiście kanał czysty we wzmacniaczu. Ja użyłem symulacji Voxa AC30. Moim zdaniem taka czysta barwa z bardzo delikatnym pazurem bardzo ładnie się tutaj prezentuje. Zanim cokolwiek zagramy, zacznij od ułożenia klasycznej pozycji lewej dłoni. Zobacz, jak to zrobić. Aby złapać klasyczną pozycję lewej dłoni, przyłóż kciuk z tyłu gryfu na połowie jego szerokości, a następnie wygnij nadgarstek do przodu i przyłóż palce do strun tak jak na filmie. Pierwszy chwyt to amol, łapany za pomocą mini poprzeczki barre i serdecznego palca na siódmym progu struny czwartej. Poprzeczkę gramy na piątych progach trzech najcieńszych strun. Przesuwamy taki oto chwyt, dwa progi w lewą stronę, aby móc wykonać slajd z piątego na siódmy próg palcem serdecznym. Dokładamy poprzeczkę barre. I teraz to, co najlepsze i najtrudniejsze, czyli hammer-on i pull-off małym palcem z piątego na siódmy i z powrotem na piąty próg. I potem z powrotem piąty próg na drugiej strunie. Aby nauka tego motywu nie spędzała Ci snu z powiek, przygotowałem dla Ciebie kilka cennych porad, które zdecydowanie ułatwią Ci naukę tego utworu. Po pierwsze, pamiętaj, że poprzeczkę barre łapie się bokiem lekko wygiętego palca wskazującego. Po drugie, już na dzień dobry warto ułożyć wszystkie dźwięki tego akordu, oczywiście łącznie z małym palcem, tak aby móc dobrać wspólny, adekwatny chwyt i ułożenie lewej dłoni pod wszystkie dźwięki. Po trzecie, przyłóż łokieć bliżej tułowia oraz wypchnij szyjkę gitary do przodu. Będzie Ci o wiele łatwiej trzymać akordy z poprzeczką i operować małym palcem. Po czwarte, grając małym palcem hammer-ony i pull-offy, koniecznie najpierw ułóż go w wyznaczonym miejscu, następnie lekko unieś go nad strunę i uwaga, to co najważniejsze, to naucz się wykonywać ruch tym palcem, dociskający i odpuszczający, tylko i wyłącznie za pomocą pierwszego stawu w palcu, czyli tego, który jest bliżej dłoni. Dzięki czemuś tak prostemu zdecydowanie łatwiej trafiać w strunę. Na wszelki wypadek powtórzmy sobie wszystko jeszcze raz. Układam amol za pomocą poprzeczki barre, która jest łapana bokiem lekko wygiętego palca wskazującego. Dokładam mały palec, który jest dosyć mocno wygięty i łapie czubkiem palca po prawej stronie progu. Unoszę go i sprawdzam, czy komfortowo mogę nim ruszać tylko i wyłącznie za pomocą pierwszego stawu w tym palcu, czyli tego, który jest bliżej dłoni. Mając tak ułożony chwyt, na pewno powinno Ci się łatwiej grać ten utwór. Mam nadzieję, że te porady będą dla Ciebie pomocne, a teraz szybciutko przechodzimy do dalszej części tłumaczenia. Zaraz po tym, kiedy udało Ci się zagrać akord amol, Przychodzi pora na drugi akord, czyli G-dur. Aby go zagrać, wystarczy, że przesuniesz to, co trzymasz teraz, o dwa progi w lewą stronę. I uwaga, dołożysz środkowy palec na czwartym progu struny trzeciej, czyli pomiędzy palcem wskazującym a serdecznym. I uwaga, gramy dokładnie to samo, tylko dwa progi w lewą stronę, czyli slide. Dobrnęliśmy już do połowy linijki, pora na dwa następne akordy. Zobacz na to, wariacie. A-moll, G-dur i F-dur. To jest trzeci akord. Jak widać, niewiele się zmieniło, poza tym, że nie gramy już tej charakterystycznej zagrywki na nim, tylko po prostu go uderzam w dół przez cztery najcieńsze struny. Na chwilkę przestaję dociskać ten akord, aby skrócić jego wybrzmienie, a na koniec muszę przejść na akord D sus 2. Uderzam go również przez cztery struny, ale zanim pokażę Ci co dalej, zwróć uwagę na środkowy palec. On jest wspólny dla obydwu akordów. F-dur i D sus 2, więc nie odrywaj go od podstrunnicy, nie ściągaj go ze struny, będzie Ci łatwiej to zagrać. Wystarczy tylko zmienić klasyczną pozycję na tą luźną. Zobacz, kciuk się tutaj przeplata na górze szyjki gitary wtedy i dociskam trzeci próg małym palcem. Ostatnie dźwięki to zagranie strun po kolei od pierwszej do czwartej w takim oto rytmie. Czyli pierwsze dwa dźwięki są szybsze, a dwa ostatnie wolniejsze. A teraz bądź w szponach gitary i zagraj razem ze mną ten kawałek do jednego z podkładów dostępnych dla patronów. Powodzenia! A jeśli uwielbiasz grać polskie riffy, to koniecznie odwiedź playlistę widoczną na ekranie, w której umieszczam wszystkie odcinki z tej serii. Dzięki za uwagę, cześć!